Największa cecha księdza Budynia to wyrozumiałość i chęć pomocy drugiemu człowiekowi.
Deserek. Muszę krótko wyjaśnić. Kiedyś z dziećmi pisaliśmy fraszki na temat księdza Budynia. Wisiały na tablicy, świetnie napisane przez dzieci. I ksiądz Budyń został nazwany deserkiem i dla mnie jest ciągle deserkiem.
Przyjaźń. I to przyjaźń jako najwyższa forma miłości.
Wyrozumiały, bo ksiądz Budyń dla wszystkich miał wyrozumienie.
Opisać księdza w jednym słowie naprawdę nie jest takie łatwe. Uważam, że jest dyplomatą, bo obserwowałam, że ksiądz Budyń jako rektor zawsze się starał załatwić trudne sprawy tak, aby nikogo nie urazić.
Jako proboszcz i jako rektor, ujmujący, powiedziałabym, życzliwością i dobrocią, zawsze pogodny i taktowny, zainteresowany ludzkimi potrzebami.
To jest bardzo trudne. Jednym słowem opisać kogoś, kto przez tak wiele lat służył Panu Bogu, Kościołowi, parafii, polskiej misji w Niemczech jest trudne. Powiem tylko tyle. Oddany Panu Bogu, oddany ludziom, oddany Kościołowi, oddany parafii, oddany polskiej misji katolickiej całym swoim życiem.
Pragniemy bardzo głęboko księdzu podziękować za otwartość i wprowadzenie do naszej parafii, misji domowego kościoła. I uczył nas takiej prostej, zwyczajnej wiary, bycia przy sobie i zawierzenia Panu Bogu we wszystkim i to nam daje w dalszym ciągu dużo owoców w naszym małżeństwie. Za to bardzo pragniemy księdzu podziękować.
Przede wszystkim za stwarzanie wokół siebie i wokół nas bardzo dobrej, życzliwej i radosnej atmosfery. I za to go najbardziej cenię.
Dziękuję mu za to, że po prostu tu był z nami tyle lat i był dla nas opoką.
Za długoletnią współpracę, za piękne pielgrzymki, ale też za kolonie z dziećmi, które bardzo dużo radości sprawiali i człowiek się dużo od dzieci umiał nauczyć.
Dziękuję księdzu za miłą współpracę, za dobrą atmosferę, za życzliwość, ale także za to, że często służył radą.
Za otwartość księdza Budynia na inicjatywy laikatu, czyli parafian, bo to zachęcało zawsze do zaangażowania się w życie parafii. Doświadczyliśmy tego właśnie przy zakładaniu kręgów rodzin szczególnie, no i służył zawsze radą i wsparciem.
Za wiele rzeczy, ale przede wszystkim za przykład i kapłańskiego życia, i kapłańskiej służby, służby parafii i ludziom. Żeby zrozumieć, za co jeszcze powinniśmy być szczególnie wdzięczni, to wybierzmy się proszę w mały spacer. Otóż polska parafia nigdy nie miała swojego zaplecza. Nie było gdzie uczyć religii, nie było biura. Było trudno, uczyliśmy się w piwnicy sąsiedniego budynku. W 1984 roku staraniem księdza Budynia wybudowano pierwszy dom parafialny. Kamień węgielny jeszcze jest do dzisiaj pamiątką tego niezwykłego dla nas wydarzenia. Bo tutaj było biuro, tutaj mogliśmy uczyć religii, tutaj była sala, w której spotykali się ludzie przychodzący na mszę świętą. A było tych ludzi coraz więcej. Więc 10 lat później postanowiliśmy rozbudować dom parafialny i znowu staraniem księdza prałata udało się uzyskać środki i dobudowano drugą część domu parafialnego, już piętrową, i tutaj znalazły miejsce biblioteka, sala katechetyczna, sala do tańca. Znalazła miejsce duża sala, w której odbywają się spotkania parafialne, spotkania seniorów, różnego rodzaju uroczystości. I dzięki temu jego zaangażowaniu dzisiaj możemy znajdować się w tej sali, która służy nam wszystkim. Księże prałacie, bardzo serdecznie dziękujemy za to zaangażowanie, za tę pracę. Dla nas wszystkich to dzieło służy dalej, jest pielęgnowane. Niech Pan Bóg obdarza zdrowiem i radością życia. Szczęść Boże.
Bardzo śmieszna przypowieść nam się zdarzyła, gdzie przygotowywaliśmy się wszyscy do bazaru. Wtedy była akcja nie tylko w osobach dorosłych, ale i też staraliśmy się wprowadzać dzieci w taką posługę, że coś musimy od siebie dać drugiemu człowiekowi. No i nasze dzieci akurat wchodziły w taki okres, gdzie były robione piękne świece z wosku i tam dzieci zajmowały się sprzedażą tych wszystkich rzeczy. No i my też jak zwykle poszliśmy z naszą trójką do kościoła. Nasze dzieci powiesiły kurteczki w pewnym miejscu, no i zabrały się do swoich obowiązków i rzeczy. Po skończeniu bazaru trzeba było się szykować już do domu, jak posprzątaliśmy, no i się okazuje, że kurtka naszej córki została sprzedana na bazarze. I na to wszystko ksiądz Budyń popatrzył na mnie, popatrzył na te nasze dzieci i powiedział: Bauerowa, to nic, najważniejsza to jest rzecz, że dzieło miłosierdzia zostało dokonane, a kurtka zatroszczymy się finansowo. Takim sposobem dziecko otrzymało nową kurtkę od księdza Budynia.
Dzięki księdzu Budyniowi w Jerozolimie mogliśmy w grupie przeżyć mszę świętą w grobie pańskim. Z bliskimi mi ludźmi, z mężem, z całą grupą. Zdaję sobie sprawę, że bez inicjatywy księdza Budynia nigdy mi by się coś takiego nie wydarzyło i to sobie bardzo cenię.
Kiedy został rektorem Polskiej Misji Katolickiej i przenosił wszystko z Würzburga do Hanoweru, to musiał przenieść również gazetę Nasze Słowo. I zostałam zaproszona wraz z innymi nauczycielami polonijnej szkoły do tego, aby coś dla tej gazety robić i pisać czy redagować, co kto potrafił. No i początki były trudne, bo to były jeszcze takie dosyć mało rozwinięte czasy komputerowo, że tak powiem. Były problemy z grafiką, były problemy z edytorstwem, z korektą, ze wszystkim były problemy. I kiedy już wydawało nam się, że nie podołamy całej tej inicjatywie i kiedy pracy było bardzo, bardzo dużo, a ludzi mało, albo może i kompetencji też trochę za mało, to podczas któregoś spotkania w rektoracie popadłam w wątpliwość i zakrzyknęłam: no przecież tu jest, proszę księdza, tu jest tyle roboty i tu ma ksiądz z tym tyle roboty, więcej niż włosów na głowie. I w tym momencie się zorientowałam, że popełniłam gafę i chciałam się wycofywać z tego. Mówię, no nie, no, że to przepraszam, że ja właściwie to nie tak to miałam ująć. I zanim się tutaj wyplątałam z niefortunnie użytego idiomu, ksiądz podrapał się po głowie i powiedział, jeżeli tylko tyle problemów, co włosów na mojej głowie, to pani Izo jakoś ogarniemy. I to było chyba najśmieszniejsze moje wydarzenie w towarzystwie księdza rektora, seniora.
Religia dla przedszkolaków. Przypominam, dwie dziewczynki i kile kile. To na pewno ksiądz dostanie uśmiech na twarzy, bo to było niesamowite, jak również bardzo miłe wspomnienia mam z wyjazdów z dziećmi.
Najlepsze wspomnienie to nasze wspólne podróże do Rzymu i do Izraela.
Ja też właśnie zawdzięczam piękne przeżycia w czasie pielgrzymek i wycieczek. Ksiądz Budyń był świetnym organizatorem, dlatego panowała zawsze przyjazna atmosfera i dzięki temu poznałam wiele ciekawych, liczących się miejsc oraz okazałości.
Tych by było dużo, ale właśnie tutaj w tej kaplicy to był Dzień Matki. Ksiądz prałat lubił prowadzić dialog z dziećmi w czasie kazania. Zapytał dzieci, co robi mamusia. Więc dzieci długo opowiadały o tym, co robią mamusie w domu. Ale przyszło kolejne pytanie, a co robi tatuś? Dzieci milczały chwilę, a jedna z mam takim teatralnym szeptem, który rozległ się na całą kaplicę, powiedziała: nic. Rozległ się śmiech, to była salwa śmiechu i nie było mowy o kontynuowaniu kazania. Wszyscy byli tak rozbawieni tą odpowiedzią. Ale radość też powinna być w kościele i uśmiech.
Przede wszystkim radości z posługi. Pan Jezus wybiera odpowiednie osoby do posługi i ksiądz Budyń ma w sobie jedną rzecz. Prostość wypowiadania wiary. Życzymy, aby ta posługa przynosiła dużo radości, dużo pokoju i zadowolenia osobistego.
Na dalszą drogę, żeby ksiądz Budyń również w tym późniejszym okresie życia znalazł swoją drogę, a mogę powiedzieć, że bycie starszym nie jest wcale takie łatwe.
Życzę księdzu przede wszystkim dużo czasu na czytanie książek, bo parę razy w mojej obecności wyraził ksiądz żal, że piękna misja, piękna praca, wszystko bardzo pięknie, ale gdzie ten czas na czytanie pokaźnego księgozbioru? Więc teraz proszę księdza, proszę usiąść i czytać.
Dużo zdrowia, radości i jako rektor, żeby wreszcie mógł zasłużenie sobie bez stresu odpoczywać.
Na dalszą drogę życzę księdzu mało trosk i stresów. Aby ksiądz miał teraz trochę czasu na zasłużony odpoczynek i regenerację.
Takiego pogodnego przyjmowania codzienności i dalszej radosnej aktywności, no oraz trwałego zdrowia.
Księże prałacie, życzę przede wszystkim Bożej opieki na dalsze lata życia. Życzę zdrowia, zrealizowania swoich planów, które są dalekosiężne i ich zrealizowanie pomoże zachować piękno historii duszpasterstwa polskiego w Niemczech, w Hanowerze. Równocześnie z całego serca dziękuję za wszelką pomoc, jaką świadczysz tutaj nam w kościele, w parafii, swoją obecnością, radą i swoją modlitwą z nami w kościele. Szczęść Boże.
Księdza Budynia nie będzie nam brakować, bo ksiądz jest z nami.
Bo i tak cały czas jest.
Ja jestem taka szczęśliwa, że możemy słuchać kazań księdza Budynia, że ksiądz zawsze istnieje w naszej parafii i dopóki Pan nie powoła, ksiądz z nami zawsze będzie.
Nie jestem w stanie na to pytanie w ogóle odpowiedzieć, bo musimy pożyć z następnym księdzem rektorem i po pół roku będzie można powiedzieć, czego nam brakuje i tak sobie po cichutku porównać przy pamiętaniu, że każdy jest inną osobowością.
Myślę, że przede wszystkim poczucia oparcia i opoki. Bo jak tam opoką był Piotr, tak tu naszą opoką przez lata był ksiądz.
Księdza Budynia jako osobę.
Po tylu latach trzeba się do tego przyzwyczaić, że ksiądz Budyń nie pełni już funkcję rektora. Ale jak dobrze, że nadal pracuje nad projektem archiwum. Jest szczęśliwy, ma nowe hobby.
Dla mnie posługa księdza rektora była taka ofiarna i budująca, a teraz przyjdzie nowe i <laughs> zobaczymy, prawda, jakie priorytety ma następca.
Odpowiedzieć na to pytanie jest trudne. Przede wszystkim musimy pamiętać, że ksiądz Stanisław Budyń jest żywą kroniką polskiej misji katolickiej i w Hanowerze, i w Niemczech. Doskonale znał historię, doskonale znał warunki, w których przyszło pracować w różnych parafiach w Niemczech i równocześnie Był znakomicie zorientowany w historii Polskiej Misji Katolickiej w Niemczech i w historii również i księży, którzy tutaj pracowali. Ale czy to będzie brak? Myślę, że nie. On będzie tym nam nadal służył.
Dużo, dużo lat spędziłam wokół księdza Budynia, z księdzem Budyniem, pracując w misji, pracując w rektoracie, od czasu do czasu razem wyjeżdżając. I było tyle okazji do stawiania pytań, na które ksiądz Budyń zawsze odpowiadał. Bardziej żartobliwie, mniej żartobliwie, poważnie. Wobec tego w tej chwili nie mam żadnych specjalnych pytań do księdza Budynia.
Chciałam księdza zapytać już parę razy o to, ile razy ksiądz przeczytał wyznania świętego Augustyna. I do tej pory nie zapytałam. Pytam teraz.
Nie wiem, czy to pasuje powiedzieć, ale jak tu zaczęłam i znów wrócę do wyjazdów z dziećmi, to przyszłam do księdza Budynia i zapytałam się, czy on mi może trochę Nachhilfe po polsku dać, no bo miałam trochę problemy, bo wszystko wtedy od dzieci nie zrozumiałam.
Na przyszłość życzę księdzu prałatowi więcej spokoju i długich lat życia.
Miałam tyle okazji być w bliskości księdza rektora i dlatego wprost pytało się i szczerze rozmawiało.
Wszystkie pytania, jakie mu stawiałem, to jakie chciałem mu zadać, to mu zadałem i otrzymałem wszystkie odpowiedzi.
Super.
Ja nie mam nic więcej do powiedzenia. Chyba że książkę napiszę o księdzu Budyniu, no to wtedy...
Rektor jak wzorzec Sèvres. Wyrobnik misji. Nie tyle ksiądz, kapłan, szef, przewodnik, redaktor czy rektor, co właśnie wyrobnik. Lista funkcji długa, kto chce, niech je wszystkie zapisze dużą literą. Nie ma to większego znaczenia, bo chyba dla większości był, jest i pozostanie księdzem Budyniem. Nie pomaga korekta, że nazwisko w mianowniku ma formę Budyn, więc Budyna z Budynem i Budynowi. Sama zresztą bark zmiękczenia nad ostatnią literą odkryłam nie bez rozczarowania po dobrych 20 latach znajomości. Na moim odcinku drogi najpierw proboszcz polskiej parafii przy kościele Maria Frieden w Hanowerze, potem rektor Polskiej Misji Katolickiej w Niemczech.
Wyrobnik misji. I choć na pielgrzymce w Izraelu usłyszałam z ust młodego księdza określenie capo di tutti capi, to stylistycznie protestuję, bo ksiądz Budyn, z kreską lub bez, to zdecydowanie sługa sług niż boss. Niech inni sumują całokształt jego pracy twórczej, duszpasterskiej, czy jakiej tam jeszcze. Od wywalczenia możliwości nauki języka polskiego w przymisyjnych szkołach po odwiedzanie Polaków w więzieniach. Do dziś pamiętam odpowiedź księdza na zdziwione pytanie, dlaczego zanosi Polakom w niemieckich więzieniach papierosy, a nie różaniec. Opowiedział, że najpierw potrzeby niższego rzędu, a potem religia, etyka i metafizyka, że człowiek tak ma i nic tego nie zmieni.